No już się nagrywa.
Au!
Cześć, to ja. Świnka Pepka. Widać moją głowę. Kogo świnka Pepa zawoła? Rebekę? Kru? Królik. Rebeka Królik, chodź do mnie. Jestem za tobą. O, wskoczyłem ci na głowę, wskoczyłam. Hej, hello. Jestem Rebeka Królik. A ja jestem... Kto to jest? Suzy Owca. Hello. I to ja.
Kuku.
Kurczaczku? Nie, koteczek. Nie ma cukierku? To weź tego. To będzie cukierek.
Cukierka, cukierku, a, cukierku.
No to będzie cukierek. No nie ma cukierku. To patrz. <clears throat> Ja jestem... Ja jestem kotek. Przyniosłem wam taki klocek do zabawy. Chodźcie się pobawić. Tu go położę. Położę. Ojej, jakie fajne. Mogę też? Dobra. Pik. Hop. Teraz ja, teraz ja chcę. Hop. Ja też chcę na to wejść. Ja też chcę. Hop. Jak fajnie. Ja też mogę wejść. Wszyscy weszli na klocek. A teraz zróbmy tak. Przynieś więcej takich klocków. Mysiu, przynieś więcej ich. Poszukaj więcej. Zbudujemy domek dla nich. No to jest ten domek tutaj, no. Ale taki inny chciałem, żeby się bawili. Mamy kawałek płotka.
Ty, ale ta świnka Pepa powinna coś mówić, nie? Na tych filmach. Świnki Pepki nic nie mówią, chodzą tylko. Kółko. Graniaste. No tak wszystko widać to, co, to, co ty robisz, wiesz? Bo to jest nagrywanie. Jak będziemy odtwarzać, to będzie widać to, co robiłaś teraz.